Siema, siema, z tej strony Panklikacz. Zapraszam Was na robienie przygotowań do Cayo Perico G T A pięć. W poprzednim odcinku zrobiliśmy sobie zwiat. Teraz zrobimy wszystko, transport. Bierzemy sobie łódkę, Logan. I to jest bardzo proste rozwiązanie na tę łódkę. Pamiętajmy, że łódki są na przyczepach. Ja to zawsze robię tak, bo mam już metodę na to. Niestety nie mam tutaj helikopterka, więc muszę wziąć sobie, zamówić łódź.
One of Mister Rubio's smuggler crews has been caught.
Zamawiam sobie pontonik.
This is good news for two reasons. First, it will annoy him very much.
Później będę miał tego, tego opresorka, to opresorka będzie szybciej.
Second, we can seize their boat and use it to approach the island as if it were one of his own.
Niestety teraz jeszcze nadal raz muszę się męczyć, bo przyniosłem łódź.
The police have not taken it to secure location yet.
Tutaj. Zobaczmy, gdzie jest.
It is still on a trailer outside the station.
Jest tutaj.
We act quickly, we can just drive it away.
Skoro jest tutaj, to yy, czekaj, to łódź będzie tutaj gdzieś. Ten, nie łódź, tylko tu będzie chyba. Będzie yy, ciężaróweczka. Bo jak robimy, robimy takie coś, że pod, podjeżdżamy do tego, on później nam Paweł pokazuje, że a, bo mamy ciężarówkę, ciężarówka jest tu i tu. A ja to zawsze robię tak, że są dwa miejsca, gdzie ta, gdzie ta ciężarówka może się znaleźć, czy no może nie zawsze, na razie ja trafiłem tylko na dwa miejsca, mimo dużej ilości przygotowań, gdzie ta ciężarówka może się znaleźć, co sprawiło, że no już wiem, gdzie są te ciężarówki najlepsze, bo kilka można znaleźć tam po drodze, jakichś tam słabszych, ale chodzi nam o ciężarówkę z wyrzutem przednim, z tym spychem, to nam da, to nam da możliwość łatwiej ucieczki, tak? Ja tutaj, o, sobie podjadę, wyskoczę i wezmę sobie opresorka, który <clears throat> widać jeszcze nie mogę. Jest najdłuższy dojazd do tego, to jest najdłuższy chyba czas. Właśnie organizacji całych, całych te, to wszystko te dojazdy to są ciężkie tematy. O, mamy mojego opresorka, Nicpońka. Jest tak, o ile dobrze pamiętam, jest tam. Też właśnie nie zawsze w stanie zapamiętać, gdzie to, gdzie te są. O, tam powinno być, jest, widzicie? Jest ten. Jest tu ciężarówka. Więc załatwiamy gości. Ważniejsze załatwić tamtego, bo tamten będzie strzelał z kałasznikowa. O ty kurczaku.
No wychyl się do wujka. Jak nic poń. No, trafiłem go w głowę, kurczaki, no bardziej się nie da. Dobra, i załatwieni wszyscy. I w tej chwili na, tak naprawdę możemy już jechać do, do punktu. To jest zawsze właśnie warto wiedzieć, gdzie są te rzeczy wcześniej, żeby nie latać niepotrzebnie, bo tak byśmy pojechali tam i on by, Paweł kazałby nam tutaj przyjechać. Przy drugiej jest ten. Przy drugiej, przy punkcie, gdzie punkt jest tutaj, on, ciężarówka będzie się znajdować tutaj. Eee, gdzieś tu chyba, bo dobrze pamiętam, w tym miejscu gdzieś będzie się znajdować. Tu albo tu. Już nie pamiętam dokładnie. Tutaj w tym miejscu jak przelecicie, to na pewno będziecie widzieli, bo to widać z daleka. Są dwa punkty, gdzie, te, gdzie ja do tej pory przynajmniej miałem. Chyba że no yy, są jeszcze jakieś trzecie punkty, gdzie tam ten, no ale to warto takie właśnie miejsca zapamiętać z racji tego, że dużo szybciej się to wtedy ogarnie. Znaczy cztery minuty. Najgorsze to będzie zgubić policję tą krową. Jak widzicie, zasuwa elegancko. No i żaden tak naprawdę gruz nie stoi jej na przeszkodzie. Można cisnąć. Nie mam już... Nie mam już tych. Nie mam już pancerza. A nie mam pancerza. Czemu nie wziąłem pancerza? Nie. O. Czy tu wpaść z pancerzem najlepiej i z...
On a trailer. You can simply tow it away. I have sent you coordinates for to do this.
Ryszard mi wysłał teraz koordynaty, gdzie może być ciężarówka.
Excellent.
Ale ja już tak na cwaniaka uderzyłem i mam ją, tak?
High-speed chase in a truck.
Ja tu sobie... Zrobili go na moc, ale na hamulce to tragedia. Tu oczywiście na wstecznym, najłatwiej. Czy najłatwiej? Najpewniej. Zobaczcie, oni tutaj będą chcieli strzelać. Kurde, nie ustawiłem się dobrze.
In Russia, we say that it is easy to steal the fridge.
A więc no...
Run away from the
Dostałem parę kulek, ale i tak nie tak dużo, jakby człowiek myślał, że może dostać w takim miejscu i w taki, z takim strzałem, co nie? No jedziemy tutaj sobie, o. To jest fajne, że o, rozwalasz tego. Nic ci tutaj nie robią po prostu. I jedziemy w tą stronę. Pamiętajcie, żeby jechać w tą stronę, bo to jest miejsce, gdzie Paweł zawsze każe ukrywać ciężarówkę. To jest takie, taki pewniaczek, pewniaczek, że tu zawsze będziecie musieli przyjechać, co nie? Więc ten, więc jedziemy tutaj. Ja to się ukrywam w jednym miejscu, mam taką jedną miejscówkę, gdzie się ukrywam. O ile uda mi się na-, zgubić policję oczywiście wcześniej, bo oni się respią tak, jak się respią niestety. O, widzicie, jadą tu gliniarczyki. Jednego skasować, drugiego skasować.
Stage of this operation alone.
Trzeba wtedy wjechać tutaj. To, że o, mamy gliniarczyka, widzicie? Pech.
There is more likely to be profit, and there will be more of you to carry more of it.
Pech jak nic. Jedziemy dalej.
You think about it, yes?
Tam jedzie też gliniarczyk. Już go widać. Więc się nie schowamy. Pech to pech, co nie? To nie hamuje wcale. Zobaczcie, że to wcale nie hamuje. Trzeba się przed nimi dziadami ukryć, co nie? Sonie to się ukryć tak, żeby cię nie zobaczyli. Tylko że tu się, jak widzicie, nie bardzo wszystko da zrobić też tak. Próbujemy się tutaj kitrać w tą stronę teraz. O, i tu się zakitramy. I zobaczymy, czy się uda. Tam jedzie dziadyga jakaś. Ale nie, nie powinien mnie zobaczyć, bo jestem schowany. Więc powinien przejechać. Gdzie tam pojechał. No dobra, udało się. Po prostu stąd wyjechać.
Deliver the boat to the docks. I have contact who will get it ready and keep it safe. I have already found disguises. Your own mother would think you're a drug smuggler. Although in your case, Capitan, she would be correct, no?
O!
Uh, perhaps a conversation for another time.
Kurczaki pieczone. Roz-, odpięło się. Pojedziemy tędy, będzie lepiej. I zobaczcie, jesteśmy trzysta metrów od celu docelowego, więc to naprawdę jest bardzo fajna ilość. Fajna odległość, przepraszam. I tu mamy dwa wyjścia teraz, co nie? Możemy zrobić tak samo jak wcześniej. Czyli, yy, wziąć sobie, dojechać tutaj i po skończeniu tej misji, yy, po prostu zmienić sesję, żeby być szybciej na łodzi, czego nie polecam. Zajęło nam to, zobaczcie, osiem minut. osiem minut nagrania. Ciężarówka jest tutaj. Możemy z niej korzystać, ale ja bym wezwał opresorka. Zaraz jesteśmy bardzo blisko. Proszę mi otworzyć drzwi.
Bravo, Capitan!
O. I można sobie opresorkiem dojechać do...
I need to get new card. Fucking
dolecieć, przepraszam, do łodzi podwodnej. To jest naprawdę bardzo blisko, więc nie ma sensu tutaj jakoś kombinować. Bo po tej misji akurat jest jedna, jedyna misja, gdzie nie trzeba na e, okręt podwodny dostarczać materiał. Co no sprzyja temu, żeby jednak tutaj podziałać. A teraz tak, bardzo ważna rzecz. Opresorkę zostawiamy w tym miejscu. Staramy się go nie potrącić, żeby się nie zruszył. Bo inaczej to się może zsunąć tam z łódki i będzie problem. I teraz tak. Następne, bierzemy następną misję.
I tak, ja robię tylko te trzy. Raz, dwa, trzy. Z racji tego, że ładunki wybuchowe nam są absolutnie do niczego niepotrzebne. Yy, przy tych wejściach co ja robię? To są najprostsze. Więc no nie ma sensu po prostu. Nie ma sensu. No i bierzemy opresorka. Jeśli nie macie, tak jak mówię, łódka, spoko, helikopter jakiś
Now, Mister Rubio's display case is not as simple as it seems.
i jest rozwiązanie, tak?
Bulletproof, bomb-proof, you name it. We will need to use perfect tool, plasma cutter.
Ale przygotowanie, nie wiem ile będzie trwało.
Tool is very easy to trace, and I think you would agree we would not want Mister Rubio tracing us, yes?
Pół godziny, może troszkę dłużej. Więc no, jest ogólnie bardzo, bardzo fajne, bardzo przyjemne.
Madrazo has given us lead.
Żeby nie trzeba było czekać na Pawła, to by było mega kasa. Tak? Na Pawła trzeba czekać, to się robi też inne rzeczy, które przynoszą dochód.
Very intricate robbery. Plasma cutter at their safe house. And we know where it is. Full ahead, Capitan.
No i tyle, no. Ja tu się nie bawię przy tych przygotowaniach w to, żeby, żeby tam kamery strącać czy coś, bo to nie ma sensu, wpadam, rozwalam wszystkich i po prostu tyle. Przy znajdowaniu yy, przecinarki plazmowej biorę kask, który sprawia, że nie muszę się z nikim strzelać, a więc, więc to jest dużo lepsze rozwiązanie.
You know, Capitan, I career and ask myself why. The robberies conducted, the assassinations carried out, the insurrection supported or crushed.
Mamy samochody, jak widać, tu mamy o, rabusiów.
Nights, the early mornings, the fatigue, the diet of red caviar and maybe wine.
I to też jest bardzo ważna rzecz. Przewalił się? Nie przewalił się.
The endless vitamin
Tu ich nie ma, więc nie ma z kim się strzelać.
You ask yourself the same question, yes?
Wyciągamy telefon.
And you give the same answer.
Robimy zdjęcie stąd.
Money! <laughs> Guess based on the lack of shooting and shouting, they are not home.
Wysyłamy do Pawła. Robimy kulkę.
Perhaps they are doing jobs sooner than expected.
On dalej gada.
Is there anything?
Oczywiście.
Blueprints, schematics, anything for me to cross-reference. Send me a photograph.
My lecimy w tamtą stronę, bo czytacie się, jak to będzie w tamtą stronę, co nie gdzieś.
Got them. Sending you coordinates now.
To dwa miejsca chyba, albo trzy, gdzie mogą być. O, teraz będą... Będą blisko, będą koło tego. Koło e, pięćdziesiąt Centa. Mówię? pięćdziesiąt Cent chyba tam mieszka. Ma ten. I opresor też jest bardzo dobry do tego właśnie, żeby to zrobić. Oni tutaj będą w alejce. Ja tu przelecę dookoła troszkę. O, tu wykręcamy. Mamy panów jak na dłoni. I mamy wszystko porozwalane. Teraz przelatujemy koło nich. Zdobywam, zdoby... Nie. Zdobyłem? Nie zdobyłem. Tak, jakby coś tu jest nie tak. A, już jest, dobra, zdobyta. Dziwna sytuacja.
This shooting sounds very encouraging. You have the plasma cutter?
A, już mamy przecinarkę.
Just get it back here and watch your back.
To nie doleciałem do punktu, gdzie on chciał, żebym doleciał. To najśmieszniejsze. Jak widzicie. Nie tak. A, to...
No i lecimy do kosatki. A nie chcę ją mieć tutaj też, ale już nie będę jej zmieniał miejsca, bo mi się nie chce. Wbrew pozorom nie jest tak daleko. Bardziej opresorkiem. Więc nie ma sensu. Ale jak wam się tak aż tak śpieszy, to możecie sobie ją po prostu przenieść kosatkę tak, żeby była bliżej. Czyli trzynaście minut, mamy dwa przygotowania zrobione. Mamy łódź ewakuacyjną, no i to ogólnie. E, mamy, mamy w sumie to łódź to do zaczęcia jest. E, mamy już przecinarkę. Zostały nam trzy misje do zrobienia. Więc no, czas jest dobry, tak? Czas jest bardzo dobry. I kolejna misja zaliczona. Dodatkowe punkciki. I jedziemy szybciutko dalej. To jest chyba taka misja, która troszkę dłużej trwa. O ile dobrze pamiętam, trzeba dwa miejsca się dostać, ale nie jest takie jakoś, że to jest kosmicznie długo. Po prostu trwa długo. Ten opresorek to jest mistrzostwo świata.
The fingerprint scanner we saw in Mister Rubio's office is state-of-the-art.
O, tutaj akurat daleko gdzieś. A wiem, gdzie jest, dobra.
Ordinary hacking tools is out of the question, so we have only one option.
Jak robi Cayo Perico, to jednak to jest takie
We find the fail-safe tool. This is the backup which allows for reconstructing Mister Rubio's fingerprints in emergency, and there is only one in existence, kept safe on the mainland by his head of cybersecurity.
oczywiste, że to nie, nie jakoś nie, nie ten mocno nie, nie jest ciężkie, o tak powiem. Cayo Perico jest naj, chyba najprostszą w ogóle,
This and only this will allow us to hack the system. But first things first, we find his archives.
e, najprostszym napadem, najmniej inwazyjnym.
Head to the coordinates I have sent you.
Da się go zrobić bardzo szybko, przynosi dobry dochód. To samo przez siebie jest to, że właśnie e, dlatego jest tak bardzo popularny, prawda?
The location of the archives is rotated every few weeks.
I tutaj ja się nie bawię po prostu.
The current location is documented on the computer system in this warehouse.
Możecie strącić kamerę ostatecznie.
You must avoid surveillance cameras, or destroy them, or just kill the power. There will be some...
I rozwalamy gostków.
Ah, I told you. Now the security team will be ready for you when you go.
I wszystko. Kurde, wyszedłem przez przypadek, zobaczcie jeszcze.
It will be guarded in there.
No.
You keep element of surprise, yes?
Już po strażnikach.
Judging from the gunshots, they have seen you.
Musi swoje pogadać, nawet jak dojdziecie szybciej, musi swoje przegadać.
It will be safer not to leave witnesses.
Niestety.
Find the terminal, anything, a laptop will do.
Trwa to ten, o.
We must hack it and find the archive's current location. I know what you're thinking. Hacking into a cybersecurity system is like pissing into the wind, yes? Well, if I were American, I would agree with you.
No i dobra.
It worked! We have the location of the archive.
No i dobra, jedziemy na drugi punkt. Ten punkt już jest bezpieczny, tu nie ma nikogo, więc idzie bardzo szybko.
Jeśli się jeździ samochodem, oczywiście jest to troszkę dłuższe. To nie jest tak, że to będzie trwało sekundę, no ale ogólnie i tak się bardzo opłaca robić Cayo Perico. Jest to najbardziej popularny napad, który przynosi dużo hajsu, poza kasynem, które też jest mega popularne. Tylko że do kasyna już musisz mieć osobę towarzyszącą, więc jeśli gracie solo, to jedyne rozwiązanie na zdobycie szybko hajsu jest Cayo Perico.
Almost there. Be careful. There will be more C C T V here.
Jesteśmy tutaj. Ja tu sobie obracam oczywiście opresorka tak, żeby był na wyjeździe. Wskakując tak jak ja wskoczyłem, nie włączajcie kamer, więc nie zawiadamiacie ochrony.
The tool you are looking for will be the size of a credit card. Look for something with antennae.
Przy wyjściu będzie zawiadomiona, ale to lepiej przy wyjściu jak przy wejściu. Idziemy tutaj, akurat było gdzieś indziej, ale zobaczcie, to złapało.
Did you find it? I strongly suggest you do not wait around.
I wszystko, no. Biegniemy z powrotem i na kosadkę. To jest ciekawe, że właśnie jest to bardzo szybkie przygotowanie. Naprawdę bardzo szybko się to przygotowuje. Bardzo fajnie. Jestem tak... O, zawiało.
That's the alarm, but it has not called police. I would expect private security will be here soon.
O, ty dziadu, w słup. Akurat od razu, prosto w słup. Ale jak widzicie, no tak mało, mało konfliktowo to wszystko wychodzi, co nie? Najdłuższy, najdłuższy etap przygotowania to jest, o ile dla mnie na przykład, to jest zdobycie broni, bo wtedy trzeba lecieć za tym helikopterem Merryweather. Czy ja już wiem, gdzie są te pozycje, tak nie wszystkie może, znaczy no wiem, gdzie są wszystkie, więc ten, tam są trzy miejsca, trzy miejsca, gdzie może być, gdzie mogą być Merryweather, gdzie ćwiczą. O nie, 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 bo prawie się utopiłem. Więc no to jest fajne rozwiązanie.
In our line of work, it pays to look ahead, Capitan, to think of how we cover our tracks.
Jak już człowiek robi tych, tych dużo napadów.
And the most important way will be to destroy all vehicles, weapons, and equipment once we are finished.
Ja robię zawsze na cicho. Wpadam, zabijam dosłownie trzech ludzi.
No loose ends. Mister Rubio takes hold of loose end, it will strangle you with it, yes?
Chyba że trzeba więcej, więc to czasami... O, widzicie? Jak tak się zrobi, trzeba jeszcze raz wejść i zejść, żeby on się ładnie ustawił. Jak się przestawi, to potem jest duże ryzyko, żeby spadł. A więc yy, nie radzę tego robić. Lepiej, lepiej właśnie zabezpieczyć, żeby nie spadł nam opresorek. No i dobra. Robimy cyk. Ostatnie przygotowanie z tej puli. Czyli przecinarka. Bardzo prosta misja. Bez strzelania da się ją zrobić. Co najważniejsze, jest szybka. Lecimy. O, sześć kilosów.
The drainage tunnel then, Capitan.
O.
A clever approach, but with one Problem. Stainless steel grate on the entrance. We will need cutting torch to get through this underwater.
Pokazuje sześć kilometrów, zobaczcie.
Many construction sites have them. Should be easy to find.
W sumie naokoło jadąc to może nie będzie.
Be the armed guards. Apparently, such equipment is often stolen in this town.
To już pokazuje trzy. No. To można wezwać kosatkę bliżej. Jak będziemy tam. A to w sumie takie potrzeby nie ma, bo za to z tamtego miejsca mamy do punktu z Merryweather bliżej. Więc czy tak, czy siak trzeba polatać, co nie? Bo tak trochę porozrzucane jest to po mieście. Jest ta dobra budowa chyba, o ile dobrze pamiętam. Czy wszystkie są dobre. Ale ten, jest jedna budowa, gdzie trzeba windą wjeżdżać, kombinować. To jest gdzieś tam chyba. To też jakoś da dalej, ty. Chyba nie byłem na tej budowie dawno. Dom na tej budowie nie byłem dawno. Czy byłem? No nie, byłem, dobra. To przyjazna budowa. Podlatujemy z tej strony. Zobaczcie.
Golden rule of construction sites. If you wear hard hat, everyone assumes you are supposed to be there.
<clears throat> Chodzimy tutaj. Dawno nie, nie byłem, ale to jest fajne też.
The torch will not be lying in the open. It will be in storage somewhere, a toolbox or something.
I tu mamy kask. Żeby do tego kasku podejść, oni muszą się wygadać.
Or perhaps this is time to practice staying out of sight of armed guards.
Dwa razy podejść. O. Zakładamy sobie kask. W tej chwili jesteśmy budowlańcami. Nikt na nas nie patrzy. Możemy biegać, abyśmy się z nimi nie przepychali. Czy tu jest jedna skrzynka? O, akurat przecinarka się trafiła w pierwszy, zobaczcie.
Yes, yes, whatever.
I mamy przecinarkę. Na oczach wszystkich zdobytą, zobaczcie.
Did you find it yet? Bring it to me and I will keep it safe.
Nikt do nas nie strzelał, nikt do nas nie celował. Szybka robota, sprawna. Nie trzeba się tutaj wpinać, tylko wystarczy złapać kask na łeb. Więc no to jest dobre rozwiązanie jak dla mnie. Szybkie i bezkonfliktowe. Co nam wpływa, zobaczcie, mamy dwadzieścia minut nagrania. dwadzieścia minut. I już mamy zrobione prawie całe przygotowanie do Cayo Perico. No poza, poza samym tym, poza samą, yy, poza samym zwiadem, który trwa jakieś trzynaście minut. trzynaście do piętnastu minut trwa zwiad. Macie go w poprzednim odcinku nagranego też, więc myślę, że to jest dobre rozwiązanie. Cayo Perico bardzo opłacalna rzecz. Nasz ten kosateczka tam stoi, czeka na nas z naszą flagą polską.
Ours is a strange business, Capitan. We work so hard to get new weapons, vehicles, equipment, and then afterwards we destroy it all. The only way to be safe, not sorry, yes? We leave behind a single piece of the jigsaw. Mister Rubio will finish it.
Chodzimy standardowo.
Did you see how many pearls were on this necklace, Capitan?
No i zostało nam ostatnie przygotowanie.
And each one worth a fortune.
Ja biorę sabotażystę, nie wiem dlaczego. Po prostu lubię. I teraz tak, Paweł każe nam polecieć do Merryweather, do tego hangaru, co Merryweather się usadowił. Tam jest z reguły. A teraz, zobaczcie, nie, teraz lecimy
America is not only the land of the free and the gun owner.
w inne miejsce, w inne miejsce, ale też jest bardzo dobre.
It is land of paperwork, receipt, registration, serial number, and for this operation, all unacceptable.
Bo czasami są dwa miejsca, w których tych.
We must be clean.
Raz na jakiś czas stawia się to.
And the closest thing to clean in Los Santos?
Też jest fajna rzecz.
Stealing from your rivals. I have found a gang who are bringing unregistered shipment. They are from Los Santos, so of course they are operating out of upmarket skyscraper office.
To jeszcze szybciej będzie, jeszcze szybsze przygotowanie będzie jak z Merryweather, bo z Merryweather musisz polecieć tam, na tamte hangary, lecieć za heliką.
I have sent you location.
A tu mamy biurowiec, gdzie wchodząc górą i wychodząc dachem, na spokojnie, szybką akcją, jeszcze szybciej jak tam, na pewno. No, leć, maleńki, leć. Czekajcie, to jest chyba ten, ten budynek tutaj.
Okay, you are approaching the building now. There may be roof entrance, or you can go through the front door.
O, i tutaj jest wejście.
Expect heavy combat on entry.
No jedziemy. Idziemy dołem, znaczy górą, przepraszam. To jest najlepsze rozwiązanie. Najbardziej praktyczne. No i dobra. Mamy gostków.
The guns we are looking for will be in a special shipment. Try looking for gun locker, wall safe, something like this.
Moron! He's hit! This is it! Man down, damn it! Say something!
Nie udało się zrobić to cicho, no ale trudno. Gdzie on tu pobiegł?
You fucking penis!
No gdzie on jest?
Yeah!
Tutaj. Ole, teraz zrobiłem kierownicę. No i tu mamy schowek na broń. Jest zamknięty, trzeba zhakować komputer. Zobaczcie, leży kasa
If you cannot open it, try looking for their computer.
i nie możemy jej wziąć.
Probably unlocks remotely.
A powinniśmy ją wziąć po prostu sobie też, co nie? Z racji, że no, leczę sobie. Włamaliśmy się, skoro już się włamaliśmy, to trzeba było wziąć tą kasę. Niestety, nie możemy. E, osiem sześć, osiem sześć, osiem sześć, Boże. Widzi ktoś? Bo ja nie widzę. O ty dziadu.
Was that it? Did it open the locker?
Było, jest, okej. Otworzyliśmy szafeczkę. Bierzemy broń. Taki, takie same biuro, patrzcie jak nasze, zobaczcie. Identyczne.
No dobra, bierzemy broń.
No complacency, yes? They will be right behind you. Acquiring all new weapons and tools, it is labor intensive, Capitan. But it is the only way for professionals such as us.
I co, na dach, co nie? Yy, wejść na dach. Najszybciej.
Your door, and when you offend a man such as Mister Rubio, trouble will do its best to seek you out.
Mamy dwie helki, ale to z nimi nie ma co się bić, bo się nie opłaca. Powiem wam szczerze. One tak będą latać, tak będą za to latać. Nawet takie rozwali się. To tak, odsadzamy je. I całe przygotowanie, dwadzieścia pięć minut zrobione. No, może troszkę dłużej. To musimy dolecieć, pamiętać o tym, że dolecieć do naszej kosatki. Więc całość, łącznie ze zwiadem, tak, nawet jak będzie to trzydzieści minut, y, przygotowania, plus piętnaście minut, y, zwiadu, to mamy czterdzieści pięć minut, mamy wszystko. Napad trwa jakieś piętnaście. No myślę, że to jest bardzo warte, co nie? Godzinkę można spokojnie sobie trzasnąć bańkę z haczykiem. Więc no, nie ma takich możliwości, żeby, e, gdzieś ten, gdzieś, e, indziej tak zarobić. No i tu już na spokojnie możemy kosatkę zwrócić. Znaczy kosatkę, e, pojazd osobisty. Zwrócić możemy pojazd, bo to jest wszystko. Zobaczcie, jesteśmy, jesteśmy gotowi. Mamy wszystko gotowe. Nie zapomnijcie, żeby sobie jeszcze kupić tłumiki. To jest bardzo ważne. To pięć tysięcy, ale nie jest to ten. No i możemy finał. Ja wam dziękuję za oglądanie. W następnym odcinku pokażę wam, jak szybko zrobić Cayo Perico i jak wyciągnąć jak najwięcej z tego, będąc solo oczywiście. Do zobaczyska, cześć.